Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie na przeglądzie w Pepco. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie gdzie się da i lecimy z tematem. Zobaczcie, za 17 zł jaka fajna nowa poszewka. Powiem Wam, że naprawdę bardzo mi się podoba. Fajny materiał, świetne obszycie, widać, że tak porządnie zrobiona. I tak ona wygląda. Ok, jest tylko kilka, więc słuchajcie, trzeba korzystać. No i zobaczcie, cała półeczka nowości, ale my przejdziemy dalej, bo już to wszystko jest u mnie na kanale. Jeżeli ktoś jest nowy, to witam, witam go bardzo, bardzo serdecznie. I lecimy dalej. I chcieliście ramki, ale słuchajcie, no nie ma nic nowego, chyba że chcecie, żebym Wam pokazała znowu te, które są tutaj po prostu, żeby Wam odświeżyć trochę, no wiecie, żebyście po prostu zobaczyli, co tutaj jest. Jest jedna, jedyna nowa z nowej kolekcji, 15 zł kosztuje. No i ona jest tylko do postawienia, ale zobaczcie, też fajnie się prezentuje, jak ktoś lubi złoto. No i to jest ta kolekcja, co ostatnio Wam pokazywałam. Prawie cały film był z tą nową kolekcją, więc można sobie dokupić. I ten stolik jeszcze, jak tutaj gdzieś będzie, to Wam pokażę. Jeszcze ten stolik z tej kolekcji. 140 na 260 cm. I tu mamy za 40 zł takie firanki. One są z brokacikiem. Zobaczcie, jak to się pięknie mieni. No i zawsze, jak ktoś mnie nie zna, ktoś mnie nie oglądał, to ja pazury wkładam po to, żebyście zobaczyli, jaka jest, jak po prostu przyśwituje to, nie? Żebyście wiedzieli, bo niektórzy lubią mocniej, niektórzy słabiej. Ja na przykład nie lubię, jak są takie duże, takie grube zasłony, czy tam na przykład firanki, bo u mnie by było za ciemno. No i znalazłam tutaj jeszcze jedną i ta jest w kolorze takim kremowym i też jest właśnie z takim brokatem. I zaraz zerknę tutaj, czy coś jeszcze nowego jest, ale chyba nic nowego tutaj nie wjechało. Nie wjechało, więc tak. A nie, tutaj jest, poczekajcie, zobaczcie. 140 na 280 cm za 80 zł są jeszcze takie zasłony. Tak się prezentują. I ktoś gdzieś zadał mi pytanie, czy to prawda, że Pepco, że ten sklep plajtuje. Słuchajcie, dzisiaj gdzieś się tutaj podpytałam. Nic nie plajtuje, wszystko jest dobrze, kupujcie, róbcie zakupy. Wszystko jest ok. <laughs> Zobaczcie, nowa kolekcja Tweety, 25 zł kosztuje kubeczek. Powiem Wam, że kubek jest naprawdę wystrzałowy, bardzo mi się podoba. Torebeczka, jak ktoś ma wnusie czy córkę, to zobaczcie, za 25 zł można kupić torebkę i zaraz pokażę jeszcze przepiękny plecak. Można kupić na przykład do przedszkola. O, idzie <laughs> mój Błażejek, mówi, idzie się przejść, zobaczyć, co tam nowego jest.
Tu mamy takie ręczniczki i czasami gdzieś do przedszkola są potrzebne, 15 zł kosztuje, ale też można kupić w domu, będzie po prostu na przykład dzieciaki będą miały do twarzy. Tu jest taki jakby lunchbox, zobaczcie, on kosztuje 30 zł. 30 zł i maskotki, kto lubi maskotki, to tu mamy tego, nie wiem jak on się nazywał, 4 dychy kosztuje. Wiem, że ten obok jest Tweety, a ten, kurczę, nie pamiętam. O, jeszcze leży ten kot. Leży jeszcze ten kot, więc tu macie takie maskotki. Poczekajcie, bo nie wiem, co mam wam pokazywać. Tu Błażej pokazuje, że jest takie pudełeczko na kanapkę, więc możecie też kupić. Dyszkę kosztuje. No i są kubeczki plastikowe, całkowicie plastikowe i one są za 15 zł. I jak widzicie, różne kolory. Różne kolory. No i pytacie się mnie cały czas o przegląd szkolny. Już nagrałam i niebawem będzie, bo naprawdę fajne i tanie rzeczy są. 35 zł kosztuje poduszka. Jak on się nazywał? Matko, piszcie mi w komentarzu, jak on się nazywał, bo całkiem wyleciało mi z głowy. Pewnie jak tutaj skończę ten przegląd, to mi się przypomni, albo ktoś z Was mi przypomni, więc będę zerkać w komentarze. 10 zł kosztuje zeszycik, proszę bardzo, formatu A5. Tu mamy plecak dla miłośników Toma i Jerry'ego. Proszę bardzo, plecaczek kosztuje 20 zł, więc myślę, że to jest naprawdę świetna cena. I powiem Wam jeszcze odnośnie tych artykułów szkolnych, naprawdę, naprawdę warto. Idźcie do Pepco, bo nawet zeszyty są za złoty 50. Nie wiem, czy gdzieś dostaniemy taniej. No i zobaczcie, 35 zł plecaczek dla dziewczynek. Zobaczcie, jaki ładny, śliczny. Można kupić taki plecaczek i tą torebunię i będzie do kompletu. Także tak się prezentuje nowa kolekcja i wjechały również ubrania, ale ubrania też nagrałam, będą w oddzielnym filmie, więc czekajcie, czekajcie na ubrania, bo też są fajne. Jesteśmy na półeczce łazienkowej i tu mamy za dyszkę kubeczek, a tu mamy dozownik czarno-złoty, piękny, moje kolory <laughs> za 12 zł. Tak to wygląda. Co my tutaj jeszcze mamy? No i z przepięknych takich dozowników, trochę spokojniejszych od tamtych, delikatnych. Tutaj mamy zadyszkę taki i one w dotyku to są po prostu cudowne. Uwielbiam ten materiał, nie wiem, z czego oni to robią, ale pięknie. Naprawdę bardzo, bardzo miłe w dotyku. 12 zł kosztuje, więc też fajna cena. No i resztę tych wszystkich rzeczy tutaj widzieliście. Przelatujemy na następną półeczkę. No i puszeczki, puszki do kawy, do cukru, do herbaty. Ja mam osobiście takie białe. Tu mamy taką w kolorze kremowym za 7 zł i polecam Wam, ale jak widzicie tam po prawej stronie trochę mi się też powgniatały, ale naprawdę fajną robią robotę na blacie. Ja mam blat drewniany i białe szafki, więc fajnie to ze sobą współgra. No i tu jest jeszcze duża, możecie kupić sobie na przykład do mąki czy do makaronu. No i ta duża kosztuje dyszkę, więc też fajna cena. Też fajna cena. O, i tam są jeszcze takie zielone. Ja osobiście swoje muszę już wymienić, bo chyba mam naprawdę ze 3 lata, jak nie dłużej, i już one, wiecie, już się robią takie, no takie inne, gdzieś tam na dole rdza, gdzieś tam złapie. Także muszę sobie już pomyśleć, żeby wymienić te puszki na jakieś inne. Dobra, idziemy tutaj na tą półeczkę i zerkamy, czy my coś tutaj ciekawego mamy. Zobaczcie, rękawice, bardzo dużo rękawic, silikonowe pokrywki, mówicie, że szukacie, u nas cały czas są. O, co jest fajnego, teraz zwłaszcza na te ciepłe dni, to zobaczcie, tam w środku są jeszcze takie takie, wrzucacie je do zamrażarki, one się schłodzą i wtedy Wam to ciasto szybko się nie rozpłynie. Zobaczcie, świetna rzecz naprawdę i one kosztują 4 dyszki. To jest chyba jeszcze, mi się wydaje, że stara cena, bo były chyba nawet droższe, jak gdzieś widziałam. Tak, także tak to się tutaj u nas prezentuje i już zerkamy tutaj jeszcze na te nasze termosy. Tak właśnie, szukam tego słowa. Termosy. Proszę bardzo, tu jest taki zakręcany z kubeczkiem, 25 zł kosztuje. No widzicie, <laughs> miesiąc wakacji został, zaraz trzeba będzie kupować termosy, kubki termiczne, bo będziemy sobie robić kawę, herbatę, jakieś zioła w te kubeczki. Więc już Wam tutaj pokazuję, zawsze zresztą o nie pytacie. No i tu widzę chyba jakiś nowy. Powiem Wam, że już tyle Wam pokazywałam, że nie wiem, czy ja go pokazywałam, ale chyba nie widziałam go nigdy. I tu zobaczcie, jest taki zatrzask, a tu sobie naciskacie i już macie, nie musicie wozić kubeczka, tylko macie taki dziubek, że tak powiem. 25 zł kosztuje. 25 zł. Odstawiam i Wam tu tak trochę przybliżę, bo ja dosłownie muszę na palcach stawać, żeby tutaj pokazać. Zobaczcie. I są takie różne kolory, czy to dla mężczyzn, czy to dla kobiet. Większość chyba bardziej dla kobiet, bo w kwiatki jakieś różowe.
No i tak, tu chyba będzie na tyle. Jeszcze zerkniemy, czy coś nowego jest z patelni. Może Wy macie jakieś prośby, to piszcie w komentarzu, co byście chcieli obejrzeć. To Wam nagram. Pamiętajcie, że już szkolne nagrane i już niedługo będą, a jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i dajcie mi znać, czy Wy macie 140 zł teraz na wyprzedaży. Kosztuje, to jest chyba taki blender, czy to jest taki, że sieka te warzywa? Dajcie mi znać, czy ktoś to ma i czy polecacie. Tu jest jeszcze czajnik z tego, bardzo fajnie się prezentuje. Z Russell Hobbs. Ja miałam kiedyś blender z Lidla. No i tu jeszcze jest toster. Toster 110 zł, więc czajnik pewnie też taka cena. No i tu stoją chyba, tak, tutaj stoją kartony od tych rzeczy. Fajnie, że są powyciągane, to też można sobie pomacać, dotknąć, zobaczyć nie tylko na kartonie, więc to jest plus dla Pepco, że wyciągają, żeby nam to pokazać. Bo kiedyś tego nie było, ale wiem, że to się teraz zmieniło i te rzeczy te wszystkie rzeczy, które są w kartonie, są wyciągane. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Wpadajcie na kolekcję jesienną nawet, futerko tam będzie, więc zaglądajcie. Jest naprawdę przepiękna. Ja już dzisiaj życzę Wam miłego, słonecznego popołudnia. Trzymajcie się, cześć.